Przyszłością linii całej Chwyć i Jedz jest oczywiście rozwój dystrybucji, bo my stajemy się coraz bardziej firmą przekąskową, aniżeli bakaliową. Te produkty, które zaoferowaliśmy konsumentom w tym roku, rozszerzyliśmy linię Chwyć i Jedz poprzez dodanie nowych S K U, przyjęły się znów z bardzo dobrym i pozytywnym odbiorem przez konsumentów. To są produkty poręczne, na jedno zużycie i bardzo dobre, jeśli chodzi o jakość, smak i to, co konsumenci oczekują. My nie poprzestajemy na tym, bo w tej chwili mamy w opracowaniu, właściwie, e, jesteśmy w trakcie wdrożenia przełomowej technologii tym razem, nie produktu, ale technologii, ale też to odbije się na produkcie, gdzie będziemy, e, prażyć mikrofalowo orzechy. To jest też w Polsce tego nie ma ani w Europie, ani na świecie. I zimą będziemy oferować właśnie w tych, tej linii Chwyć i Jedz zupełnie nowe produkty, które będą nieporównywalne do jakichkolwiek innych, które są na rynku.